Siemano, dziś pokażę wam e, taką pułapkę. E, może ktoś wie, może nie, więc dlatego nakręcam. Tą skrzynią się nie obchodzimy, tylko tą. Ile diaksów? Ja nie mogę, będę bogaty! Oj. Widzicie, co się stało? Bum! Teraz przejdziemy, jak ją zrobić. Już jestem i pokażę, jak zbudować tą pułapkę. Kopiemy. Oj, zrobię krótkie cięcie. O, już jestem po krótkim cięciu. Oj, następne cięcie. Już wszystko sprawdzone. No. Kopiemy na dwie kratki. Tu. Tu. Kładziemy skrzynię pułapkę. Pod koniec filmu będzie crafting pokazany. Wchodzimy. Dajemy może tutaj złoto. O. Kładziemy T N T pod blokiem, żeby nic nie było widać. Murujemy. No i zobaczcie. E, jesteśmy. To zrobię krótkie cięcie, żeby zaprezentować. O. Już jestem. O. Domek pana Stasia. Uuu, ktoś zostawił pu-, ktoś zostawił skrzynkę. <gasps> Diamenty! Jej! Au! Uuu, pułapka, ale i tak mam diaksy. No, a i zaraz wam pokażę następny sztuczkę. Już jestem. Teraz kolejna pułapka. Diamenty! Jej! Jej, jej, jej. A! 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 No i taka pułapka najskuteczniejsza. Albo pokażę wam jeszcze inną. Jestem już. Yy, to sobie schowam. Włączę sobie survival. I patrzcie. Jej! Ła! O. I zobaczcie. Teraz włączę sobie kreatywa.
O. Tutaj zrobiła taką dziurę i się opłaca coś takiego robić. Zrobicie sobie przejście z dołu na dół i te itemki, które ktoś zabrał, możecie, e, kt-, e, które nie zabrał, tylko, e, na przykład ja miałem drzwi, e, i piaskowiec i wypadło z niego. I tak, e, czasami możesz przychodzić. E, tak na serwerach się przydaje, jak ktoś chce kradnąć. A to można zastąpić, e, też płytką. No. No, więc dawaj łapki w górę. Cześć, subskrybuj. Cześć.